Ten to sobie ma fajnie, siedzi sobie, a ten się kierował.
Sind wir in Arsch der Welt.
Nagraj, Jacek.
Fajnie, że Niemcy miał. Jeden sobie jechał, a drugi strzelał.
Tam kurwa się stopił.
Nie, ja sobie tu siądę przy tym, tym motorze. O.
Te dwa czy ten?
Ten, ten i ten. Motor.
Trzy rele.
Albo
To
Ja chcę robię zdjęcie. Wiesz, no. A będziesz się mnie pytał za każdym razem.
No.
Znajdujemy się w Górach Sowich, naj, naj, jednym z najstarszych pasm górskich. Yy, to są skały gnejsowe. Gnejs pragryjski, który liczy około dwieście miliardów lat. Yy, Osówka miała być najprawdopodobniej jednym z najbardziej strzeżonych sztolni kompleksów, ponieważ jest tutaj wartownia, a od trzy metry przesunięta jest druga wartownia. Yy, dlatego, ponieważ wchodzący tutaj nieprzyjaciele oraz osoby do tego nie przystosowane, żeby się nie, nie postrzelali nawzajem robot, yy, Niemcy, es es-mani. Proszę dalej. A oto to jest wybetonowana sztol, y, hala. Jest zbudowana z, z pierwszego do mie-, typu mieszkalnego, a pomiędzy nimi powi-, y, najprawdopodobniej miały się znajdować instalacje grzewcze, elektryczne. Y, są tutaj y, dziury odwadniające, gdzie woda leci y, do, do odbetonowanych źródełek. A proszę tutaj, tu jest.
Daj mi kamerę.
Znajduje się obiekt pod Zamkiem Książ, największym zamkiem na Dolnym Śląsku w Wałbrzychu. Jesteście Państwo pod górą Osówka, tutaj w tym kompleksie się znajdujemy, są jeszcze pod górą Sowoń, pod górą Ostrą, pod górą Włodarz, pod miejscowością Jugowice i pod miejscowością Sokolec. Według Alberta Speera, ministra uzbrojenia Rzeszy, wszystkie podziemne obiekty miały mieć połączenia ze sobą podziemne. Poza tym tak samo miały być połączenia podziemne z Zamkiem Książ na długości trzydziestu kilometrów od Zamku Książ do najbardziej wysuniętych na południe pod miejscowością Sokolec. Miały kursować podziemne pociągi, które by przewoziły żołnierzy niemieckich bądź pracowników tutaj w ten rejon. Proszę Państwa, budowa nigdy nie została ukończona. Rozpoczęto budowę w roku czterdziestym trzecim, w połowie roku czterdziestego trzeciego, po tym jak alianci zbombardowali fabryki zbrojeniowe na północy Europy, po tym jak Niemcy zaczęli cofać się ku swoim terenom, tutaj właśnie na te tereny, zadecydowano, że <clears throat> po prostu rozpocznie się taką budowę. Prace trwały do stycznia czterdziestego piątego roku. Przez rok i sześć miesięcy zrobiono ogrom tych prac, ponieważ ten kompleks jest największym kompleksem udostępnionym do zwiedzania, jest najdłuższa trasa turystyczna, mająca tysiąc pięćset metrów podziemnych chodników, dwieście metrów jest wykorzystana w inny sposób. Jest to prawie dwa kilometry podziemnych chodników krzyżujących się ze sobą, przechodzących wielkie betonowe hale i wielkie kubaturowo chodniki, ale to zobaczycie Państwo troszeczkę później. Oprócz podziemi budowano również całą infrastrukturę zewnętrzną, ponieważ to nie tylko podziemia, tutaj Riese, Olbrzym, taki nadano kryptonim, ale również budowle zewnętrzne. Tutaj mamy ośmiopomieszczeniowy budynek nazwany umownie kasynem. Miał to być centralny punkt dowodzenia naziemnego. Z wklęsłym dachem do środka miało się nasadzić drzew, posadzić drzewa na dachu, ażeby z lotu ptaka, ptaka z samolotu nie było tego budynku widać. Niemniej ciekawym jest obiekt położony sto pięćdziesiąt metrów w kierunku zachodnim. Są to, są to fundamenty również na powierzchni ziemi nad nami, fundamenty siłowni. Miała to być elektrownia zaopatrująca w prąd elektryczny część podziemną i część naziemną. Z tym obiektem związana jest taka dosyć ciekawa historia z lat pięćdziesiątych. W latach pięćdziesiątych na ten teren przywieziono tutaj generałów radzieckich, którzy jednoznacznie stwierdzili, że podobne prototypy elektrowni atomowych budowali oni na Uralu. Najprawdopodobniej Niemcy szykowali tutaj elektrownię atomową. Jest, są ku temu dowody historyczne, z tego względu, że w okolicach tutaj zaczęto wydobywać uran. Poza tym pod koniec czterdziestego czwartego roku na ten teren Niemcy przywieźli wysokiej klasy specjalistów z zakresu górnictwa podziemnego, ale również chemików i fizyków z Norwegii i z Danii. W miejscowości Mieroszów, piętnaście kilometrów stąd, zaczęto uzdatniać, znaczy prowadzić pracę nad ciężką wodą i najprawdopodobniej tutaj, gdyby nie powstały sztaby dowódcze poszczególnych formacji wojskowych, byłoby laboratorium badawcze, w którym by prowadzono pracę nad bombą atomową. Zapraszam Państwa dalej.
U góry przedział wentylacyjny, rury różnego typu, wygięty, ponieważ takie kształty mają większą odporność na nacisk skał. U góry kable elektryczne, energetyczne, rury yy, z ciepłym nadmuchem ciepłego powietrza miały być skierowane tutaj na tą betonową halę i dla co niektórych miało być tutaj całkiem fajnie i całkiem przyjemnie. Piątym, początek roku czterdziestego piątego. Z tamtej strony były podwieszone rury, te rury, o których mówiłem Państwu, pod szybem wentylacyjno-transportowym. Zaprawa nabierała prędkości, wytwarzała ciśnienie, rozlewała się na skały, tworząc takie podziemne konstrukcje. Pod wpływem ciśnienia gwarantowało to, że za tymi skałami nie ma żadnych szczelin, nie zachodzą procesy wietrzenia i jest to bezpieczne. Poza tym tutaj na dole te boczne ociosy skalne, bo to są nazywane w terminologii górniczej ociosami skalnymi, pozostawiono do podtrzymania tych mas betonu. Docelowo one miały być wybrane, założone drewniane szalunki, zalany beton i w tym miejscu miała powstać dziesięciometrowej wysokości hala na długości osiemdziesięciu metrów od początku do końca. Z tym, że czy miała to być hala produkcyjna, czy sala sztabowa, trudno jest w tej chwili wyrokować. Oficjalnych dokumentów na temat wykończenia i przeznaczenia podziemnych chodników do dnia dzisiejszego nikomu nie udało się uzyskać. W tej chwili proszę uważać na głowy, będzie niski chodnik, proszę i tu na dzieciaczki też uważać.
Że wykorzystano tutaj dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy metrów sześciennych żelbetonu, a gdyśmy tak zalali całe wszystkie siedem kompleksów żelbetonem, to by tylko było trzydzieści siedem tysięcy metrów sześciennych, a gdzie reszta to nie wiadomo. Tutaj
Hala, chodnik dojściowy łączący sztolnię pierwszą ze sztolnią drugą. Tutaj są takie pręty zbrojeniowe. Wszystkie hale były budowane w taki sposób. Żelbetony, nie betony, tylko żelbetony. Grubość ścian w zależności od zagrożenia geologicznego wynosi w kompleksie Osówka od siedemdziesięciu do dwóch i pół metra grubości. Są to niewyobrażalne kubatury, ale proszę Państwa, trzeba mieć świadomość, że budowa Riese w Górach Sowich była budową priorytetową. Przekazano, przeznaczono tutaj pięć razy więcej milionów marek niemieckich niż na ostatnią główną kwaterę Hitlera Wilczy Szaniec pod Kętrzynem. Rzeczywiście zużyto tutaj więcej betonu niż na wszystkie schrony dla ludności cywilnej w roku czterdziestym czwartym. I tak jak koleżanka tutaj mówiła, jest to jedna trzecia całości. Są miejsca w tych pozostałych kompleksach, również w kompleksie Osówka, gdzie twierdzi się, że są zejścia na niższe jeszcze poziomy, bo takie poziomy miały funkcjonować. Mówią o tym więźniowie, którzy przeżyli, mówią o tym niektórzy, mówili o tym niektórzy oficjele niemieccy, którzy gdzieś tam po wojnie różnego typu pamiętniki wydawali. Z tym, że jest to trudne do zbadania. Trwają prace poszukiwawcze tutaj bez przerwy. Najnowszym wykopaliskiem jest to, że dwa tygodnie temu wykopano Kompletne ogrzewanie pod silosami z kruszywem. Jest to dosyć taka rewolucyjna rzecz. W roku czterdziestym trzecim Niemcy podgrzewali piasek, kruszywo, podgrzewali rzeczy budowlane, ażeby można było w zimie bez przerwy pracować. I te odkryte, i te odkryte ogrzewanie paro-, to odkryte ogrzewanie parowe znajduje się przy budynku zwanym kasynem. Część ewakuowano, dlatego zaczęto również myśleć o tym, żeby tych ludzi jakoś zabezpieczyć, a żeby budowę ukończyć przed zakończeniem wojny. Się do końca naszej podziemnej wędrówki. Przeszliśmy długi odcinek tutaj podziemi, po tych otworach wejściowych, małych otworach wejściowych. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz, nie przypuszcza, że góra praktycznie jest pusta. Wydrążono, zrobiono, przygotowano w większości pod względem górniczym i w tej chwili miały następować różnego typu procesy budowlane, podziemne procesy budowlane. Proszę Państwa, co tutaj mogło się znajdować? Są tylko przypuszczenia i hipo-, hipotezy. Jedna mówi o tym, że miały tutaj znajdować się sztaby dowódcze poszczególnych formacji wojskowych z rezydencją Hitlera w Zamku Książ w Wałbrzychu. Od roku czterdziestego drugiego przekształcano Zamek Książ pod potrzeby wojska. Poza tym Zamek Książ jest taką dosyć ciekawą budowlą. Hitler w roku czterdziestym czwartym, na początku czterdziestego czwartego roku, najbardziej reprezentacyjną salę, salę Maksymiliana, rozkazał przekształcić do wymiarów bursztynowej komnaty. I takie też rozmiary ta sala w Książu posiada. Oprócz tutaj tych podziemnych sztabów dowódczych, w końcowych, w końcowych na przykład fazach budowy, w innych kompleksach, na przykład kompleksie Rzeczka między Walimiem a Rzeczką, mogła powstać podziemna fabryka zbrojeniowa, w której produkowano by podzespoły do pocisków V jeden, V dwa i różnego typu modyfikacji. Wspominałem Państwu na początku, że Niemcy prowadzili tutaj prace badawcze nad bombą atomową. Nic nie szkodziło na przeszkodzie, ażeby ze sztabami wojsk, z wojskiem tutaj pod ziemią przebywali również naukowcy w swoich miejscach i żeby prowadzili te prace badawcze. Według Alberta Speera jednorazowo w wykończonych, wybetonowanych podziemiach w rejonie Gór Sowich mogło znaleźć schronienie nawet do dwudziestu tysięcy uzbrojonych żołnierzy. Średniej wielkości podziemne miasto, które funkcjonowałoby bez ingerencji z zewnątrz. Specjaliści z zakresu budowli podziemnych twierdzą, że gdyby były tutaj doprowadzone rury z nadmuchem świeżego powietrza, gdyby było filtrowane powietrze, to zanieczyszczone tutaj pod powierzchnią ziemi, gdyby były zapasy żywności i wody, można było się bronić przez rok, nie wychodząc na zewnątrz.